Drzwi zamykają się i otwierają. Otwierają, zamykają. Otwierają, zamykają. Czy chcesz włączyć funkcję klawisze trwałe? Komputer mi się chyba zepsuł. Co to znaczy? Jakiś dźwięk był piszczący. Klawisze trwałe. Wyłącz ten skrót. Klikać tak czy nie? Tak? Co? Kurwa, wyłączam tą grę, to jest jakiś wirus ta gra. Dobra, wyłączam tą grę, ja idę telefony robić. Ja się nie będę we wirusy bawił. Zawirusowaliście mi komputer. Tym, co zrobiliście teraz. Że mi wirusa wgraliście na komputer? I myślicie, że wam to ujdzie płazem teraz to, co zrobiliście? Że już wiem, czemu chcieliście, żebym w tą grę grał. Już chcieliście czemu, żebym w tą grę grał. Bo chcieliście mi zhakować komputer. I już wiem, dowiedziałem się, czemu chcieliście, żebym grał w tą grę. I powiem wam tyle, już nigdy więcej w tą grę nie zagram. Idę robić telefony. Kurwa, wirusy może tam wgrywać komu innemu, na pewno nie mi. Ja się na te numery nie dam nabrać, że wirusa kurwa mi wgracie. Kursor też ma wirusa? Normalnie działa kursor. Ej, nie działają mi te guziki na tym. Ja pierdolę, co się dzieje z tym komputerem? Same się guziki kurwa klikają. Jakiegoś keylogera mi wgrali, czy chuj wie co. Ja już nie wiem, o co chodzi. Dawaj w coś innego, ja wiem, w co będę grał. Horrory przeglądarkowe. Horrory przeglądarkowe jakieś fajne może będą. Tylko mam nadzieję, że jakieś gołe baby nie będą wyskakiwały. I na przykład weźmiemy sobie straszny labirynt. Zobaczymy, czy się obsram wtedy. Jak w takiego labirynta pierdolne. Bo kiedyś się wystraszyłem, bo mi goła baba wyskoczyła z piersiami tutaj na ekran. I musiałem live'a resetować. Jedziesz, synu, jedziesz. Myślałem, że to na końcu wyskoczy. Ej, aż w głowie poczułem ucisk teraz, tak się wystraszyłem.